W dzisiejszym odcinku pokażę Wam, jak zrobić bardzo uniwersalną pastę z awokado. Tą pastę możecie wykorzystać do mięsa, do kanapek, do warzyw, do nachosów jako dip. Świetna rzecz, warto ją mieć zawsze w lodówce, a dzisiaj zrobimy ją z polędwiczką wieprzową. Jeżeli chodzi o awokado, bardzo ważne jest, by kupić je dojrzałe. Jak poznać, że awokado jest dojrzałe? Jeżeli naciskamy je palcem, ono musi się troszkę zagłębiać, musi być takie sprężyste i miękkie. Jeżeli jest twarde, znaczy, że jest niedojrzałe. Zasadniczo to nie przeszkadza, można je po prostu odstawić na kilka dni, ono sobie spokojnie w temperaturze pokojowej dojrzeje, no ale jeżeli chcemy z niego korzystać, to musi być miękkie. Awokado najpierw, zanim obierzemy je ze skórki, najpierw je przekrawamy na pół, żeby usunąć pestkę. Przekręcamy w dwie oddzielne strony. Bardzo pięknie nam to wyszło. Jeżeli awokado byłoby niedojrzałe, nie dałoby się tego tak łatwo usunąć. Nabijamy pestkę na nóż. Przekręcamy i wyciągamy. Bardzo ważna uwaga. Awokado bardzo szybko ciemnieje, więc jeżeli je obieramy albo coś z nim robimy, to robimy to bardzo szybko i zalewamy cytryną, która powoduje, że owoc się nie utlenia. Ewentualnie zostawiamy przy nim pestkę, ponieważ pestka ma taką dziwną, magiczną właściwość, której chyba nikt nie wie, skąd się bierze, że awokado, jeżeli jest przy pestce, też nie ciemnieje. A awokado siekamy. Może być w paski albo w kostkę, to nie ma znaczenia, gdyż i tak to będzie zaraz miksowane na pastę. Przerzucamy wszystko do miski. Żeby nie ściemniało, to tak jak mówiłem, zalewamy je cytryną. Żeby nie powpadały żadne pestki do środka, to zrobimy to przez palce. No, jak widać, pestki zostały na ręce, a cały sok jest w środku. No to teraz siekamy czosnek. Siekamy go w drobną kosteczkę. Czosnek również ląduje w misce. I jeszcze na koniec oliwki. Kroimy je w plasterki. Wrzucamy oliwki do miski. Potrzebne nam będą jeszcze dwie łyżki oliwy. I należy to wszystko ze sobą ładnie połączyć. Jest to na tyle miękkie, że nie musimy tego miksować, możemy to równie dobrze zrobić widelcem. Końcowy efekt powinien wyglądać mniej więcej tak, jeżeli wyjdzie nam to za gęste, możemy dolać troszkę oliwy. Jest tu cytryna, nie powinno to ściemnieć, więc możemy to spokojnie odłożyć na bok albo do lodówki, a w tym czasie zajmiemy się mięsem. Mamy tutaj polędwiczkę wieprzową. Ją należy oczyścić ze wszystkich przerośnięć tłuszczu czy też z błon. Najrozsądniej byłoby tą polędwiczkę opiec w całości i włożyć do piekarnika, ale jako że my nie mamy na to czasu, to pokroimy ją w drobniejsze plasterki i będziemy ją tak obsmażać. Plasterki robimy około 2 cm grubości i pamiętamy o tym, żeby kroić mięso w poprzek, a nie wzdłuż włókien mięśniowych.
Kładziemy patelnię na palnik, dodajemy troszkę oliwy. Ważne, żeby temperatura oliwy na patelni była bardzo, bardzo wysoka, ponieważ będziemy obsmażać szybko mięso z dwóch stron. Dzięki temu pory mięsa się zamkną, co z kolei spowoduje, że będzie ono soczyste w środku. Kiedy patelnia już jest mocno rozgrzana, wrzucamy mięso i na maksymalnym ogniu przez minutę z każdej strony obsmażamy kawałki polędwiczki. Po minucie odwracamy wszystko na drugą stronę. Jak mięso jest już obsmażone z dwóch stron, redukujemy ogień i dodajemy odrobinę masła. Po upływie 4-5 minut przewracamy mięso na drugą stronę. Jak widać, mięso bardzo ładnie przyrumieniło się z wierzchu, w środku natomiast jest ono różowiutkie i soczyste, czyli idealnie takie, jak powinno być. Na koniec smażenia doprawiamy mięso solą i pieprzem. Ważne jest, żeby sól dodawać dopiero na końcu, gdyż gdybyśmy ją dodali na początku, to mięso od niej stwardnieje. I zdejmujemy je z patelni. Polędwica jest to bardzo delikatne mięso, więc nie możemy jej za bardzo wysmażyć. Stopień wysmażenia mięsa powinien być mniej więcej tak jak tutaj. Czyli jak widzimy, ono jest spieczone z zewnątrz, a w środku jest lekko różowe. Jak ją za bardzo wysmażymy, to ona stwardnieje i po prostu będzie gumowata. Efekt końcowy wygląda właśnie tak. Pastę z awokado możemy podać z mięsem albo na kanapce.